Witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku sobie otworzymy taką małą paczkę. Są to moje zakupy prywatne. No to co, otwieramy. O, ile folii. Folia na bok. Tu mamy tak. Unboxing będzie krótki, bo są dwa produkty. Motylki od Klaska, które mają efekty. Jestem ich ciekaw. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty drugi. Na to wychodzi, więc mają trzy lata. No i mam to, co ja chciałem kupić. I to, co widziałem na stronie w, dobrze, w dobrej cenie. Są to Vogel Shreki od Funke. Dwa opakowania. Jestem ciekaw, jaki to jest rok produkcji, bo cena naprawdę była bardzo dobra. czterysta gramów na opakowanie. Mm. A tu pisze rok produkcji? Nie widzę. Nie widzę, żeby to był rok produkcji. Jedynie jest numer partii B B dziewiętnaście. To może rok produkcji dwa tysiące dziewiętnasty jest. Nie wiem. To widzimy się na podsumowaniu. Witam Was wszystkich na podsumowaniu. Podsumowanie będzie krótkie, bo są dwa opakowania Vogel Shreków od Funke i dwa opakowania motylków do zabawy od Klaska z efektem. Widzimy się w następnych odcinkach i unboxingach. W planach są wyrzucane filmy z wyrzutni, z prezentacji, z, z lotu odpalaj i jeszcze prywatne testy z Sylwestra i nie tylko. Więc filmów będzie opór na sezon. Dodatkowo mam w planach unboxingi właśnie wrzucić, bo jeszcze mam kilka unboxingów na, w planach. No i jeszcze mam w planach relacje ze Sylwestra. Myślę, że Wam się to spodoba. Film ze Sylwestra. Myślę, że będzie się działo na kanale. No i w planach jakiś konkurs będzie, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc widzimy się w następnych odcinkach.